W lipcu ojciec mój wyjeżdżał do Anglii robić na czarno i zostawiał mnie z trzema i zamrażarką pełną mielonych na pastwę złotych odpiwa i hartujących wątroby dni letnich. W tamte wieczory niepodobna iść po dwa Walem ani żadną inną z ciemnych ulic, które są zaprzysiężone prawilnej sferze i nie dostać w pierdolu jednak czasem trzeba, albowiem o późnej porze bywają otwarte jeszcze niektóre z owych osobliwych, a tyle nęcących sklepów, o których zapomina się, kiedy Tesco albo Biedronka otwarte. Nazywam je sklepami monopolowymi, jako że mają monopol na dusze zbłąkane w labiryncie zamkniętych marketów i stacji benzynowych, gdzie nie można wziąć na krechę. Słabo oświetlone, ciemne i uroczyste ich wnętrza pachniały głębokim zapachem wódy przetrawionej co najmniej dwukrotnie, aromatem wygrzebanych ze Śmietnika kiepów, którymi nawet bezdomny wzgardził, i wonią przeciąganych w nieskończoność melanżę. Sprzedawca łypał na mnie z podkrzeczastej monobrwi, i z gardła, niejednokrotnie zdartego na piosenkach Krzysztofa Krawczyka, wydobywał się basowy pomruk. A dowodzik jest, ty Hunc Ty, Rychoński, ty Anonie niepełnolewelowy? Czasem z opresji wybawiał mnie mój nauczyciel języka polskiego, który balansował na krawędzi człowieczeństwa i zezwierzęcenia. Kupował nam soplice pigwową, niebieskie elemy, a potem ciągnął mnie ze sobą w bezdeń nocy gąszczem zażyganych chodników przez pałace lepkiej podłogi i jeszcze bardziej lepkich rąk. Rąk dziewcząt żądnych mamony i chłopców, żądnych kobiety. Niekoniecznie żony, aż do samego jądra ciemności, czyli naszej szkoły. Tam, tuż przed piersiem patrona, oddawał soczystego bełta, po czym patrzył mi Głęboko i perorował o tym, że Słowacki to chuj. Następnie brał sążnistego łyka z szybko puściejącej butelczyny, jakby chciał wyssać całą esencję baniodajnego nektaru. Pił, czerwieniał, aż pęczniał niczym dorodny burak, aż gorzał ogniem patriotycznej miłości i deklamował dzieła polskich noblistów. Widziałem, jak zmieniał się to w zwierza dzikiego, to w człowieka opętanego szałem letniej nocy. Raz był borsukiem, raz hydraulikiem, by nagle stać się myszołowym zwyczajnym, a potem ministrem. Czasem zawieszał się tak pomiędzy i był kanarem. Robiło się późno, a zdaniem niektórych wcześniej, więc belfer mój zamawiał ubera. Jechaliśmy na tylnym siedzeniu, milczący, zamyśleni, a w pewnym momencie on nachylał się do mnie. Zaczynał płakać i opowiadał, że w wolnym czasie pisze internetowe kopipasty, które publikuje z fałszywych kąt. Odprowadzałem go potem do mieszkania. Wrzucałem do wanny. Harałem na mordę. Przewracałem parę mebli i szedłem do siebie. Jutrzenka bladolica gramoliła się zza horyzontu, by przyświecić mdłym blaskiem tym, którzy opuszczali swe dekadenckie przybytki i pełzli na pierwsze poranne autobusy. Tuż przed domem przystawałem. Kładłem dłoń na klamce, opierałem skacowane czoło o framugę. Pogrążałem się w zadumie nad tym, co powiedzieć towarzyszom i towarzyszkom, których ubiegłego wieczora zostawiłem w potrzebie. W tym przeokrutnym stanie nie do najebania się Jak opisać te zwodnicze noce, w których można zgubić samego siebie Wyciągnąłem wtedy telefon By słowem pisanym tudzież memem podjebanym wyrazić to, czemu usta nie podołają Z kieszeni niczym owe trzydzieści srebrników wypadała zrzuta Przeznaczona na alkohol, którego nie zdołałem zdobyć Spoglądałem za siebie, na miasto chowające się właśnie swą mroczną naturę jeszcze mogłem się odjudaszyć, odkupić swoją winę. Dochodziła szósta. Brzatce powinni mi sprzedać.